Pierdolnijcie się!
Piotrek Naruk, pozdrawiamy. Wygrałeś dzisiaj system komentarzem.
Tak, pozdrawiamy bardzo serdecznie.
Resztę komentarzy, rzecz jasna, będziemy przeglądać, najlepsze będziemy wyłapywać i, i, i co z nimi zrobimy, to, to się...
Już nasza prywatna sprawa. Dobry?
Można?
Witamy tego piątecznego, piątusiowego pięto... Jeszcze raz, bo patrzyłem się na siebie. Temat dnia!
To cycki.
Jej! Cy...
Kierowcy samochodów w Rydze w Łotwie przez kilka dni mieli okazję doświadczyć bardzo specjalnego traktowania, jeżeli ustępowali miejsca jednośladom w korku. Kropka. <laughs> Akcję zorganizowała społeczność motocyklistów, a zasady były proste.
Motocykliści właśnie w tym mieście wymyślili mega fajny pomysł na unikanie korków. Wiadomo, motocyklista zawsze się przeciśnie przez środek, no jakby nie próbował, jednak ci kierowcy samochodów bardziej lub mniej e, przychylnie patrzą na to wszystko i ich puszczają. Ale to, co oni wykombinowali, no to już przechodzi ludzkie pojęcie. Każdy z nich miał jako pasażera bardziej urodziwą panią, która miała ubraną tylko kurtkę skórzaną. Tylko w sensie chodzi mi o to, że pod spodem no nic nie miała innego.
A nie była deską. Prawdopodobnie przewiniemy teraz jakiś kadr z tej sceny. W momencie, w którym motocyklista z panią za plecami podjeżdżał do samochodu i ten samochód puścił ich, pani y, ustawiała się przy oknie y, tego szczęśliwca, rozsuwała swoją bluzeczkę, kurteczkę z jeanso, nie jeansową, skórzaną. Jak będzie pięćdziesiąt łapek w górę pod tym filmikiem, to w następnym pokażemy zdjęcie nieocenzurowanych cycków Pudziaka. Proszę. <laughs> Co sądzisz o tym, Pawle?
E, myślę, Maksymilianie, że to jest bardzo, bardzo fajny pomysł. Myślę, że każdy motocyklista w Polsce powinien tak robić. No wyobraźcie sobie sytuację, no masz ochotę jechać do sklepu, który jest na drugim końcu miasta, jest godzina piętnasta, mieszkasz sam, jesteś kawalerem bądź yy, człowiekiem imprezującym, nie szukającym dłuższych relacji z jakąkolwiek inną koleżanką. No i chcesz jechać właśnie do tego sklepu. No i normalny człowiek wsiada na ten motor, odpala i jedzie i się przyciska przez te korki mniej lub bardziej sprytnie. No a w Rydze to się dzieje mniej więcej tak. Halo? No, cześć Kaśka. No, słuchaj, bo jadę do sklepu. No. E, masz swoją kurtkę, czy?
Mam, mam, tylko biustonosz zostawiłam u Tomka, wiesz?
Ale to nic, biustonosza w sumie nie trzeba, nie?
Czyli, czyli standardowo pokazujemy nie?
No, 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 dobra. No to wpadnę za pięć minut.
Dobra. Dobra. No to czekam, rozbieram się, elo.
Dobra, dzięki. No, cześć, papa, hej.
Byłoby fajnie, jakby rzeczywiście to miało jakiś większy sens. Ale nie ukrywam, że w takiej sytuacji, skoro nie potrafię jeździć motorem, no jako kierowca bym się ucieszył. No.
Twoja narzeczona na pewno też.
Czy musisz mówić, że mam narzeczoną? <laughs>
Może powinniśmy teraz jakoś zachęcić ten, nie? Dziewczyny, żeby, żeby były miłe dla kierowców.
Tak, także, także bardzo, bardzo zachęcamy.
Ale to jest trochę dyskryminacja kobiet jeżdżących samochodami.
No, sorry, ale nie potrafię sobie wyobrazić sytuacji, gdzie jedzie e, jakaś pani, tudzież e, inne kobietopodobne coś motorem, e, jako plecak, tak zwany, czyli osoba e, towarzysząca na tylnym siedzeniu jest facetem. Jakaś kobieta <laughs> zjeżdża z drogi temu motocyklowi, a go ściąga spodnie i macha fiutem.
A ja sobie potrafię wyobrazić.
Ty, ja też! <laughs>
Pytanie, czy ktoś chciałby, żeby tak było. Ja osobiście nie wiem. To jest pytanie do dziewczyn.
Ja, ja bym nie chciał.
Ale mógłby na przykład dawać róże.
Tak, no szczególnie jak jest sto pięćdziesiąt aut w korku, rzeczywiście, no to <laughs> by się chyba wykosztowało. Więcej by zapłacił za te róże niż za benzynę do zatankowania tego motocyklu, ale bardzo, bardzo oczywiście zachęcamy do przynajmniej machnięcia. Takiego uśmiechu przynajmniej, takie pewnie gówno widać za szybką, ale, ale wiecie, takie nie, dzięki ziom, że puściłeś mnie, wszystko fajnie. No i zachęcamy kierowców, żeby oczywiście zjeżdżali z tych dróg, no bo co wam to szkodzi? I tak będziecie stali w tym pieprzonym korku, i tak będziecie stali, a gość, wiesz, będzie przynajmniej jakieś półtorej godziny szybciej u ciebie, od ciebie, nie?
Dokładnie. U ciebie.
Na miejsce. <laughs> A może do ciebie właśnie jedzie, może ten motocyklista właśnie do ciebie jedzie, albo do twojej żony, albo do twojej dziewczyny, no to ustąp mu miejsca, żeby miał te pół godziny dłużej na zabawy z twoją dziewczyną.
Ej, ej. Ale jedziesz sobie i jedzie facet, który jedzie do twojej laski właśnie i jeszcze go puszczasz. Kulturka, kulturka, kulturka.
Ale widzisz, jakie to by było miłe? Jakby to by było takie miłe, gdzie on jedzie do twojej laski, ale na przykład na bagażniku, znaczy na tym drugim siedzeniu jest jeszcze jedna laska, która ci pokaże cycki, że go puściłeś. No czy to nie jest jakieś umilenie dnia przez to wszystko?
U, u, układ, o, ty go puszczasz do swojej dziewczyny, on ci daje swoją dziewczynę.
No, to, to idealny cytat z takiego bardzo jednego dobrego filmu. Ja robię swoją żonę, ty robisz swoją żonę, no i jesteśmy kwita, nie?
Nie, z, jesteśmy kwita. I z tym cytatem żegnamy się z Państwem. Na dzisiaj widzimy się już jutro o siódmej rano.
Siódmej rano.
Rano.
A M, A M.
No.
Dobry?
Wychodzimy, zamykam drzwi. Do widzenia, pomachaj widzom. Mua.
Daj, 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 można, daj, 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 dobry, można.
Dobry, można? <laughs>